Chwała Bogu, kochani. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i podzielić się z wami nadzieją, którą Pan Bóg wlał w moje serce. Kilka tygodni temu na jednych z naszych spotkań, teraz już nie pamiętam, czy było, spotk- było to spotkanie modlitewne, czy spotkanie studium biblijnego. Zakończyło się ono takim stwierdzeniem pastora, że najwyższy czas stać już z kolan i zacząć działać. Że koniec tego uduchawiania, że powinniśmy się brać do pracy. Może nie są to jakieś odkrywcze słowa, ale jednak y, bardzo zapadły mi w pamięci. Więc w następnych dniach, w czasie mojej podróży do pracy, a ze względu na zmianę miejsca zamieszkania, teraz mam troszeczkę dłuższą trasę, y, rano idąc około pół godzinki, mam możliwość modlenia się, czasem śpiewania, rozmyślania. I w czasie tego, tej, tej drogi do pracy modliłam się do Pana Boga, prosząc Go, by wskazywał mi, co na dany dzień jest dla mnie przygotowane, w jaki sposób mogę e, zadziałać w Jego imieniu. I muszę powiedzieć, że od tego momentu zaczęły dziać się takie, można powiedzieć, drobne rzeczy, ale tak jak mówię, wzbudzające we mnie ogromną nadzieję i radość w moim sercu. W zasadzie codziennie mogłam z kimś porozmawiać o Panu Bogu, mogłam informować Go o tym, że jest tutaj Kościół w Jarosławiu, kiedy mamy spotkania, rozmawiać o Bogu z tymi osobami, które wcześniej miały głoszone Ewangelię. Tak mijał dzień za dniem. Pewnego ranka obudziłam się z jednak z takim ogromnym niepokojem, wręcz smutkiem w swoim sercu i nie wiedziałam, co się stało. Nagle zdałam sobie sprawę, że miałam sen, który wzbudził we mnie ten niepokój. Ja bardzo rzadko śnię i to było bardzo dziwne. Ten sen mówił o tym, iż jadę do pracy autobusem, co też było dziwne. Jadę autobusem, spotykam jakąś znaną mi osobę, pragnę jej powiedzieć Ewangelię, idę do niej, a ta osoba wychodzi z tego autobusu, zanim zdążyłam to zrobić. I w momencie, kiedy się obudziłam, tak zaczęłam rozmyślać, modlić się, uświadomiłam sobie, że tyle wspaniałych rzeczy zdarzyło się w ostatnim tygodniu, ale faktycznie żadnej osobie nie powiedziałam Ewangelii od początku do końca. Pojawiło się we mnie takie silne pragnienie, że powinnam powiedzieć tą Ewangelię. I tak sobie pomyślałam, dobrze, dzisiaj pojadę do pracy autobusem, może spotkam tą osobę. I nagle zdałam sobie sprawę z tego, że jest sobota, więc nie idę do pracy. Ten smutek tak jakby wzmógł się we mnie, że muszę czekać do poniedziałku, żeby tą osobę zobaczyć. Ale nic, wstałam, Rozpoczęłam normalny dzień, ponieważ to było dużo wcześniej niż zwykle w sobotę wstaję. Pomyślałam, że pójdę na zakupy, zanim dzieciaki wstaną. Czułam nadal taki niepokój. Rozmawiając z mężem, poinformowałam go, że mówię, idę na zakupy, kupię tylko takie drobiazgi. Mąż mówi, to dam ci troszkę gotówki, bo mówi, nie za wiele jest na koncie, to żebyś miała na te zakupy. Ja mówię, nie, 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 idę tylko i wyłącznie po chleb i po owoce. On jednak naciskał, mówi, weź tą gotówkę, może ci być potrzebna. Wzięłam tą gotówkę, schowałam do portfela. Wychodząc z, z domu, wróciłam się jeszcze i zabrałam śmieci. To było, może to zabrzmi troszeczkę dziwnie i śmiesznie, dlaczego o tym mówię, ponieważ to jest obowiązek naszych dzieciaków, że wyrzucają śmieci. A ja jednak wróciłam się, wzięłam ten worek i wychodząc z bloku cały czas miałam taką myśl. Ja w tym tygodniu nie powiedziałam nikomu Ewangelii. Wiem, że powinnam powiedzieć, a tego nie zrobiłam. E, idąc z tym workiem, cały czas o tym myślałam i mówiłam, Panie Boże, jak to się stało? Jak to się stało, że ja nie wykrzesałam w sobie czegoś takiego, żeby podejść do kogoś i powiedzieć mu tą Ewangelię. I nagle podchodząc do jednego ze śmietników zobaczyłam kobietę. Kobietę, która była pochylona, szlochała i mówiła, nie ma, nie ma, nie ma, szukała czegoś. Podeszłam do niej więc i zapytałam ją, czy może coś zgubiła. A ona odwracając się mów, zaczęła powtarzać cały czas tak jak mantrę, nie ma, nie ma, nie mogę znaleźć. Wtedy zdałam sobie sprawę, że jest to kobieta, którą w zasadzie codziennie idąc do pracy spotykałam w okolicach różnych śmietników. Przeszukiwała te śmietniki. Na początku, kiedy zaczęłam ją spotykać, unikała mnie, uciekała. Widać było, że się wstydzi. Później zaczęła odpowiadać na mój uśmiech, później zaczęła odpowiadać mi dzień dobry, ale nigdy nie miałam możliwości z nią porozmawiać. Kiedy spotkałam się tego dnia przy tym, nazwijmy to naszym śmietniku, e, i widząc ją w takiej rozpaczy, zaczęłam z nią rozmawiać. Pytać, czego szuka. Ona mówi, że szuka puszek po piwie. Szuka puszek, żeby mogła je sprzedać, bo potrzebuje pieniędzy na chleb. E, zaczęła mi wypytywać, czy ja przypadkiem nie mam tych puszek w worku. Ja mówię, no, no niestety, akurat tego w moich śmieciach się nie znajdzie, nie mam takich puszek. Ale mówię, czy mogę jej jakoś pomóc? A ona mówi, że jej się już nie da pomóc. Jej się już nie da pomóc, bo ma taką, a nie inną sytuację. Zaczęła mi opowiadać swoją sytuację rodzinną, że ma chorą córkę, która została pobita przez jej pijanego ojca. W tym momencie ze względu na to ma problemy zdrowotne. Ta kobieta w poprzednim tygodniu wydała wszystkie pieniądze na leki, by pomóc tej córce i nie ma w tym momencie pieniędzy na chleb. Więc zapytałam jej, czy, czy jest głodna. Tak sama zdziwiłam się, że tak wyszło mi to zapytanie, a ona powiedziała, że tak, jest głodna. Jest głodna i nie wie, co zrobić ze swoim życiem. Wtedy zaczęłam mówić jej Ewangelię. To wyszło po prostu bardzo naturalnie. Zaczęłam jej mówić o Jezusie Chrystusie, o wierze, wierze w Niego, o tym, że jeżeli powierzy Mu swoje życie, to życie ulegnie zmianie, że będzie jej łatwiej. Zapytałam ją, czy w ogóle słyszała o Panu Bogu, czy wierzy w Pana Boga, ale w Pana Boga, którego synem jest Jezus Chrystus, który jest również Bogiem. Była zdziwiona tym pytaniem, ale odpowiedziała mi, że tak, wierzy w Boga, ale nie wie, jak się modlić. Zaczęłam jej mówić o modlitwie, zaczęłam jej mówić o tym, że Pan Bóg potrafi dać rozwiązanie w każdej sytuacji i jeżeli ma taką, a nie inną sytuację życiową, to tylko Jezus Chrystus jej może pomóc. Żeby zwróciła się do Niego z pytaniami, z modlitwą, a On jej wskaże, gdzie może znaleźć pomoc. Ona y, zadawała różne pytania, była niepewna w tych pytaniach, tak jakby się wstydziła. Z jednej strony wiedziała coś, a z drugiej strony moje odpowiedzi były dla niej zaskoczeniem. I w pewnym momencie powiedziała mi, skoro jest pani głodna, ja pani zrobię zakupy. Była bardzo tym zdziwiona. Poszłam do sklepu, zrobiłam jej zakupy. Kiedy wychodziłam ze sklepu, ona czekała przed sklepem na mnie. Jeszcze nie widziałam, żeby człowiek tak się wyprostował. <laughs> Człowiek, który był zgięty chorobą, z radości. Ona po prostu jakby wstąpiły w nią nowe życie. Ona mówi, że czegoś takiego się nie spodziewała. Ja mówię, dlaczego? Bo ludzie dużo mówią. <laughs> Ludzie dużo mówią. Jeszcze raz mogłam powiedzieć jej Ewangelię, powtórzyć. Na końcu zapytałam jej, czy ona wierzy w to, co powiedziałam. Zastanowiła się i powiedziała, teraz już wierzę. Teraz już wierzę. Ja mówię, to teraz musi się pani modlić. A ona mówi, tak wiem, teraz mam się modlić, ale tylko do Jezusa Chrystusa. E, zaczęłyśmy rozmawiać o tym, gdzie może szukać pomocy, że powinna iść do swojego kościoła. Była tym przerażona. Ja mówię, dlaczego pani obawia się iść do swojego kościoła? Bo już tak dawno tam nie byłam. Ja nie wiem, co oni mi tam powiedzą. Może mnie stamtąd wręcz wypędzą. Ja mówię, a jeżeli pani nie wypędzą, tylko pani pomogą. Jeżeli są tam ludzie, którzy wierzą w to, co ja pani powiedziałam, Było to dla niej wielkim zdziwieniem. Powiedziała tak, pójdę do kościoła. Tyle lat nie byłam, ale pójdę do kościoła i zacznę się modlić. I jeszcze raz powtórzyła, ale tylko do Jezusa Chrystusa. Ja mówię dokładnie, do Jezusa Chrystusa. Zaczęła mi zadawać pytania, skąd będzie wiedzieć, że Jezus Chrystus, jej odpowiedział. Rozmawiałyśmy dalej. To była bardzo długa rozmowa. My stałyśmy pod sklepem i rozmawiałyśmy o Panu Bogu. Kiedy się rozstawałyśmy, ona mnie uściskała i mówi, że tego się nie spodziewała. Ja jej szczerze powiedziałam, że ja też się tego nie spodziewałam. Wracając do domu, dziękowałam Panu Bogu, że mogłam komuś powiedzieć Ewangelię. Równocześnie przypomniał mi się ten sen i te obawy, z którymi się obudziłam. One wszystkie prysły. Ten strach, ta niepewność, była wdzięczność i równocześnie myśl, że w poniedziałek pojadę do pracy autobusem. Może spotkam jednak tą kobietę, która gdzieś w moich myślach się pojawia, od czasu do czasu ją widzę, bo może zdarzyć się tak jak w przypadku właśnie tej nieznanej mi pani spod śmietnika, że ileś razy ją spotkałam, nie mogłam z nią rozmawiać, nie było czasu, nie było sposobności, aż w końcu ta sposobność się nadarzyła. Więc wierzę, że i tej pani z autobusu Pan Bóg pozwoli mi powiedzieć Ewangelię. Jestem mu za to bardzo wdzięczna. Jestem bardzo wdzięczna za ten Kościół, za tą społeczność, która każdego w zasadzie spotkania uświadamia mi, jak wiele jest przed nami, jak wiele jeszcze nie wiemy, jak wiele robimy może nie tak, ale jeżeli powierzymy to Panu Jezusowi, On poprowadzi to wszystko na swoją chwałę. Dziękuję Mu za to. Dziękuję za to, że kolejna osoba w Jarosławiu mogła poznać Jego wspaniałą Ewangelię. Panu Bogu niech będzie chwała.